Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek zaprasza na bonusowy sobotni filmik z kilkoma Ferrari od Kyosho przy współpracy z Daido. Pomału trzeba zacząć prezentować ten set. Jest dosyć dużo do pokazywania, 29 samochodzików. Po złożeniu mamy coś takiego. Zaczynamy od moich ulubionych Ferrari 250 GT. Przy okazji, gdyby ktoś szukał małych śrubokrętów, to mam trochę na zbyciu. Tutaj mamy żółty. A może pokażę, jak wygląda karta prezentująca te samochody. W środku jest takie zdjęcie modelików, rok produkcji, jakie są wersje i na pewno jakieś ważne informacje po japońsku, więc możemy je zignorować. Drugi samochodzik z tego zestawu to jest taki sam 250 GTO w kolorze czerwonym. No i zobaczmy te samochodziki z bliska. Przód wygląda naprawdę dobrze. Już jak przy składaniu nawet mówiłem, akrylowe światła, bardzo fajnie logo robione, wycieraczki, no takie troszeczkę uproszczone, ale są i nie trzeba malować. No, widzimy bardzo ciekawe detale, jak wlew paliwa bodajże, albo nie wiem, tutaj coś na pewno jest jakiś, może nie wiem, do oleju, bo wlew paliwa mamy tutaj. I sprawdzałem, no jest troszeczkę większy niż powinien być, ale one rzeczywiście były bardzo wielkie. A mamy kolejne logo, mamy koła, które mają być imitacją szprych. Jest wydech, z tyłu światła nawet nie są pomalowane, są po prostu czerwone, bo czerwone niby miały być. Mamy logo. I wspominałem o tym, że odpowiada mi to, jak tutaj rozwiązano kwestię tego, żeby było w miarę realistyczne.
Odwzorowanie kół bez widocznych osiek. No przy czym to ma też swoje wady. Popatrzcie na te koła od drugiej strony. Mamy po prostu gumowy placek. Na szczęście to bardzo rzadko będziemy widzieć z takiej perspektywy. No zazwyczaj będzie po prostu tak, no ale nie jest to idealne. W późniejszych wersjach było to zrobione znacznie lepiej. No, żółta, jak widzimy, różnic wielkich nie ma. Jest po prostu żółta, a nie czerwona. W ramach tradycji tylne światła są po prostu żółte, a nie czerwone. No i muszę powiedzieć, że ta seria aż się prosi o jakąś kustomizację. Markery i od razu wartość estetyczna tych samochodzików znacznie wzrośnie. No, mieliśmy Ferrari 250 GTO. Pozostaniemy nadal przy Ferrari 250, tylko tutaj w wersji Le Mans. Podobają mi się bardzo 250. Dotychczas byłem przekonany, że najładniejsza jest 250 GTO. No teraz już taki pewien nie jestem. Tu mamy żółtą. W jakim kolorze może być druga? Czy ktoś zgadnie? No jeśli ktoś obstawiał czerwony, to dobrze obstawiał. Ewentualnie, jeżeli ktoś chce być oryginalny, to nie musi powiedzieć, że jest czerwony. Może powiedzieć, że jest w kolorze śrubokręta. Zacznijmy od żółtej tym razem. Przód. No są całkiem spore różnice pomiędzy zwykłą 250 GTO a tą Le Mans. Mamy pojedynczą wycieraczkę, która wygląda tutaj <laughs> znacznie lepiej. Wlot powietrza też jest troszeczkę inny. No, kierunkowskazy w formie szczątkowej. Inne koła. No, sylwetka z boku się różni. No, sobie porównamy jeszcze. Placki nadal są. Jak popatrzymy na koła z tej strony, tył. No, różnice do GTO są bardzo, bardzo znaczne. Wydech, no też po obu stronach, tak jak w GTO. Z góry maska trochę bardziej przypomina to, co było we wcześniejszych, ale no różnice są.
Czerwony. No tutaj jeszcze warto zauważyć na te wloty powietrza. Są zrobione otwory, a nie, że po prostu na czarno zamalowane. Oraz mamy dwa wlewy, korki wlewów paliwa. Wykonane znacznie fajniej niż w GTO. Odstawmy sobie te i porównajmy przez chwilę te dwie 250. A są różnice. Nie da się ukryć w wymiarach, kształcie, w detalach. Według mnie te GTO jest troszeczkę takie no, niedopracowane z uwagi na tylne światła. Nie wygląda najlepiej. No, ta wersja z Le Mans już z światłami akrylowymi, plastikowymi wygląda sporo lepiej. Kolejne trzy Ferrari, bo te już są w potrójnym zestawie. A może będę je po prostu na razie wykładał, a później je wypakuję. Mamy szerszą wersję kolorystyczną, bo oprócz żółtego, czerwonego dochodzi czarne. No. Rok 1968. Może przy okazji pokażę te od Le Mans. Le Mans rok 1963. I tu wypakujemy na początek czarny charakter. Potem się nie zgubić śrubokręta, żeby później na niego nie wejść. To nie byłoby przyjemne przeżycie. Mamy czarnego GTB 4 otworzonego. Otwórzmy żółtego. No, trochę kłopotliwe jest to, że nie są przykręcane do podstaw, tylko stoją na tych kołeczkach. A w innych sytuacjach to nie musi być takie kłopotliwe.
No i czerwony. Umówmy na przykładzie czarnego. Przód. No tutaj świateł jako takich nie ma, są zamknięte, ale mamy wkłady akrylowe, pomarańczowe jako kierunkowskazy. Jest bardzo fajne logo. Zderzak takim jakby grillem lub światłami. Nie jestem pewien, co to dokładnie jest. Z góry dosyć proste. Wycieraczki są choć równie proste. Bardzo fajne koła, o ile nie spojrzymy na drugą stronę, czyli na gumowe placki. Nie ma z boku zbyt wielu detali. Z tyłu no jest lepiej niż było w 250 GTO. Mamy światła. Mamy też bardzo fajny napis Ferrari. Jak na takie maleństwa to są bardzo fajne detale. Żółty. Tu mamy po prostu tylko i wyłącznie inne wersje kolorystyczne. No niektórzy, jeśli śledzili mój kanał, wiedzą, że 250, że takie żółte Ferrari się nam pojawiło wcześniej. Tu jest 365 GTB4 Daytona z późniejszej serii. Widzimy, że już jest tutaj znacznie bardziej tak, porządnie to wykonane. Gablotka, samochody są przykręcone. Z przodu ilość detali znacznie, znacznie przewyższa. To jest troszeczkę inna wersja też, no, ale znacznie przewyższa to, co mamy w tym. Z boku również, choćby takie maleńkie logo. O, nie wiem, czy było widać. O, tutaj mamy bardzo małe logo. Tył. Tył jest zbliżony, chociaż też tu mamy dodatkowe światła. No ale odkręcę ten, żeby pokazać jeszcze jedną z ważniejszych według mnie różnic, czyli zupełnie inaczej rozwiązane koła.
I znacznie lepiej odwzorowane podwozie. Zobaczcie, tutaj koła są po prostu kołami. Są opony, są obręcze, a nie mamy placka wciskanego w placek z wgłębieniem. I spód jest znacznie bardziej realistyczny niż to tutaj. Niestety te są znacznie cięższe do dostania i zazwyczaj są sporo droższe, chociaż akurat te udało się kupić w miarę tanio. To tyle w tym filmiku z trzema modelami, w sumie trzema i pół modelami Ferrari. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny filmik w poniedziałek.